Witam Was w przedświątecznym odcinku przygód Latającego Czarodzieja. W tamtym roku zrobiłem odcinek Prezent dla droniarza. W tym roku postanowiłem zrobić taką rozszerzoną wersję Prezent dla droniarza dwa zero. W tym odcinku chciałbym zaproponować Wam pomysły na prezenty nie tylko dla droniarzy, którzy już latają, mają swoje drony, ale również dla osób, które interesują się dronami, yy, chciałyby może wejść w ten świat dronów. Widzicie, że non-stop oglądają różne poradniki na YouTubie, między innymi tutaj u mnie na kanale. No i chcielibyście się mnie poradzić, jaki im prezent kupić i dla nich będę miał również po-, propozycje w postaci chociażby dronów, takich właśnie najlepszych na początek i od tego zaczniemy, ale będą również oczywiście akcesoria różnego rodzaju, gadżety. Oczywiście gadżetów i akcesoriów do dronów i związanych ze światem dronów jest sporo, natomiast no, niektóre ja osobiście, chociaż to jest bardzo subiektywne, uważam za zbędne, czasem nawet szkodliwe, ale zaproponuję Wam tylko takie, które ja sam bym sobie po prostu sprezentował. A w opisie tego filmu wrzucę Wam linki, nazwy sklepów i linki do tych sklepów, które ja uważam za sprawdzone, pewne, możecie im zaufać. Działają od wielu lat, nie jedną rzecz u nich kupiłem i mogę śmiało z czystym sercem polecić, bo wiem, że jeżeli świat dronów i to hobby jest dla Was odległe, to niektórych sklepów mogliście nie znać, mogliście nawet o nich nie słyszeć, więc wszystko znajdziecie tutaj w opisie filmu i bez problemu sobie poradzicie z zakupami. Zanim jednak zaczniemy, to Wy zróbcie mi prezent i zostawcie kciuki w górę, hałas w komentarzu, a kto jeszcze nie zasubskrybował mojego kanału, to koniecznie niech kliknie suba i dzwoneczek. Zaczynamy list do Świętego Mikołaja. Zakładając, że Wasz obdarowywany nie ma jeszcze drona, to tutaj mam kilka propozycji i trzeba pamiętać, że jeżeli mówimy o dronie na początek, warto zwrócić uwagę na wagę i tutaj skupimy się na dronach do dwustu pięćdziesięciu gram. Związane jest to z przepisami i możliwościami latania, co nie będzie, uwaga, zwalniać waszego obdarowywanego tym dronem do zarejestrowania się jako pilot na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Spokojnie, nic prostszego. Na wstępie też dodam, może dosyć brutalnie, ale nie ma czegoś takiego jak dobry dron za pięćset czy tysiąc złotych. Lepiej te kilkaset złotych spożytkować na coś innego, bo jedyne co taki dron może zrobić, to zniechęcić delikwenta do e, przygody z dronami, do latania w ogóle, bo to ani lata, ani robi zdjęcia. Najtańszym wyborem z mojej listy będzie Mini S E firmy D J I. Większość propozycji będzie w tej grupie właśnie firmy D J I. To propozycja za tysiąc sześćset złotych. Dron, który lata stabilnie, można z nim zrobić fajne zdjęcie na media społecznościowe, nagrać przyzwoite wideo w rozdzielczości do dwa przecinek siedem K. Naprawdę dron godny polecenia. Nie ma czujników, ale dość stabilny zasięg, stabilny lot.
Śmiało można naprawdę fajne rzeczy tym dronem zrobić i to będzie na pewno bardzo dobry prezent. Kolejny poziom, czyli Mini dwa, również firmy D J I. Dron bardzo podobny z wyglądu do poprzednika, natomiast tutaj już mamy wyższy poziom, lepszy obrazek, lepszy, stabilniejszy, dużo stabilniejszy zasięg, naprawdę przyzwoity, porównywalny z dużo droższymi dronami tak naprawdę. Dużo lepsze możliwości, jeżeli chodzi o zdjęcia. Mamy też wideo już w cztery K. Takiego drona kupimy za dwa tysiące sto złotych. Za dwa tysiące osiemset, za dwa tysiące osiemset mamy zestaw Fly More Combo, czyli taki zestaw, w którym obdarowywany będzie miał jeszcze dodatkowo bardzo poręczną torbę na tego drona. Znajdzie tam dodatkowo jeszcze dwie baterie, ładowarkę i parę, parę innych gadżetów. Generalnie w takim zestawie się opłaca. Kolejny level i można śmiało tutaj bezdyskusyjnie stwierdzić, że najlepszy dron w tej kategorii wagowej do dwustu pięćdziesięciu gram, czyli Mini trzy Pro, debiutant zresztą tegoroczny. W tym roku się pojawił, w tym roku była jego premiera dosłownie kilka miesięcy temu. Generalnie świetny dron, wielkie możliwości, jeżeli chodzi o fotografię i wideo. Tutaj już pojawiają się czujniki do wykrywania przeszkód i świetnie sobie z tymi przeszkodami radzi. Tutaj znajdziemy również Active Tracking i inne formy śledzenia obiektów poruszających się, jednocześnie robiących wideo. Właściwie można powiedzieć, co już niejednokrotnie padło na tym kanale, ten dron lata sam. Bardzo dobry wybór, no nieco droższy, cztery tysiące sto złotych z takim standardowym, można powiedzieć, kontrolerem bez wyświetlacza, a z takim super kontrolerem z wyświetlaczem pięć tysięcy sto. I warto moim zdaniem za ten kontroler dopłacić. Tak, do tej pory wszystkie pozycje wymienione przeze mnie to była marka D J I, która bezdyskusyjnie jest dominatorem w tym świecie dronów, tych przynajmniej tradycyjnych. Wyprzedza konkurencję jakością i technologią. Mogę Wam polecić jeszcze jedną firmę, której sam bym może nie wybrał, ale słyszałem jakby w środowisku pochlebne informacje na temat tej firmy, czyli firmy Autel. Tutaj reprezentantem będzie Autel Evo Nano Plus, czyli reprezentantem tego sektora do dwustu pięćdziesięciu gram. Tu również otrzymacie przyzwoity obraz fotografii i wideo. Tak samo będzie stabilnie latał, będzie to porządna konstrukcja, godna zaufania i możecie na nią postawić oczywiście. Jeżeli miałbym go uplasować w tym układzie, to tak pomiędzy powiedzmy Mini dwa a Mini trzy Pro. A jego cena to trzy tysiące dziewięćset złotych. Oczywiście wszystkie te drony możecie gdzieś tam trafić w promocji. Powiedziałem te ceny takie, które generalnie przez większość roku obowiązują w sklepach. Obowiązywały przynajmniej w tym roku. Co będzie w przyszłym? Zobaczymy. Na pewno nie zdecydowałbym się na drona marki Xiaomi lub Hubsan.
Tutaj mamy do czynienia z dronami, które są dużo gorzej wykonane, dużo gorsze właściwości, jeżeli chodzi o obrazek, o lot. Nie miałbym do nich takiego zaufania, a kosztują tak naprawdę podobnie, bo za takiego drona będziecie musieli zapłacić około dwóch tysięcy złotych, więc myślę, że no nie ma większego sensu. Albo dołożyłbym do Mini dwa, albo kupiłbym wręcz Mini S E i uważam, że to byłby lepszy wybór. Drony F P V to odrębna historia, tutaj potrzebna będzie już od samego początku wiedza na temat połączenia odpowiedniego drona z odpowiednią aparaturą, z odpowiednimi goglami, dwa systemy, analogowy i cyfrowy. Rodzajów tych analogowych i cyfrowych jest też sporo i coraz więcej. Sam sp-, sposób łączenia może być skomplikowany dla osoby początkującej, drona z goglami, z aparaturą i tak dalej. Nie mówiąc już o samym lataniu, które najczęściej wymaga od początkującego pilota wielu godzin ćwiczenia najpierw na symulatorze, a potem dopiero prób gdzieś tam na polu, które też różnie wychodzą. No, potrzeba trochę czasu, żeby nauczyć się tak naprawdę swobodnie i dobrze latać dronem F P V, więc może taki normalny, klasyczny zestaw na początek nie będzie dobrym pomysłem, ale są em, takie zestawy gotowe do lotu, gdzie macie wszystko już połączone, gotowe, macie w jednej paczce drona, gogle i aparaturę oraz parę innych jeszcze gadżetów i myślę, że to jest, to będzie dobre rozwiązanie. Tutaj mam dwie propozycje dla Was, jedną trochę tańszą, a drugą no znacznie droższą, ale warto ją rozważyć. Powiem zaraz Wam o wszystkich szczegółach związanych z jedną i z drugą propozycją. Są takie małe drony, takiej dosłownie wielkości, małe, leciutkie, wykonane praktycznie w całości z plastiku. Nazywane są tiny whoopami. Jest to grupa cała dronów, oczywiście wykonują je różne marki, ale jeżeli mowa o zestawach takich gotowych do lotu, gdzie mamy gogle, aparaturę samego drona i jeszcze parę innych rzeczy, tutaj takim przodownikiem, liderem można powiedzieć na rynku jest firma Beta F P V. Możecie śmiało jej zaufać, bo robi to już od lat i jest to sprawdzona firma. Bez problemu w polskich sklepach znajdziecie zestawy właśnie tej firmy. Na przykład takim bardzo znanym zestawem Bety F P V będzie Cetus Pro i tutaj właśnie za jakieś tysiąc pięćset złotych znajdziecie bez problemu spakowane w bardzo poręczne pudełko małego drona, gogle do tego drona, aparaturę, to wszystko połączone, czyli zbindowane. Do tego będziecie mieć tam już w zestawie baterię, ładowarkę i parę jeszcze innych gadżetów. Myślę, że to fajna opcja do rozważenia i frajdę może sprawić nie tylko osobie, która interesuje się dronami, chciałaby wejść w ten świat dronów, może już lata tradycyjnym dronem, a chciałaby spróbować F P V, ale również po prostu całej rodzinie do zabawy, bo frajdy może być co niemiara w lataniu na przykład pod krzesłem, pod stołem, przez wszystkie pokoje, bo do tego ten dron został stworzony. I druga propozycja, ta droższa, i tutaj znowu cała na biało, a właściwie na czarno, wjeżdża firma D J I ze swoją Avatą. Recenzję tego drona mogliście zobaczyć tutaj u mnie na kanale, możecie cały czas ją zobaczyć, do czego zachęcam. I w tej recenzji udowodniłem, że może nią sterować od razu po wyjęciu z pudełka nawet osoba, która nigdy w życiu nie sterowała dronem. I tam był taki przypadek, gdzie ta osoba latała w pomieszczeniu. No w dosyć obszernym pomieszczeniu, bo to była sala w teatrze, ale jednak i bez problemu sobie radziło. Więc myślę, że warto rozważyć tą propozycję. No niestety jest dosyć droga, bo to koszt takiego zestawu około siedmiu tysięcy złotych. W zestawie będziemy mieli tutaj a oczywiście drona D J I Avatę, najnowocześniejsze gogle D J I dwa. Do tego oczywiście będzie kontroler, motion controller, nie taki standardowy kontroler z drążkami, a taki specyficzny kontroler, który spokojnie opanujecie od razu, trochę wyglądający jak joystick zawieszony w powietrzu. I do tego oczywiście będą baterie, ładowarka, wszystko co powinno być taki, takiego potrzebnego od razu do rozpakowania, włączenia i latania tak od razu. A co jeśli obdarowywany ma już drona? I tu ważna uwaga, jak będziecie się przymierzać do akcesoriów czy gadżetów związanych z dronami dla konkretnego droniarza, to ważne, żebyście się upewnili, jaki konkretnie model drona ma obdarowywany. Nie tylko ważna jest firma, ale dokładna nazwa modelu. Najlepiej zrobić po prostu zdjęcie tej nazwy, żeby w sklepie łatwiej później się dogadać. No oczywiście warto też sprawdzić, jakie akcesoria i gadżety być może ma już obdarowywany, żeby nie zdublować prezentu. Ale do rzeczy. Mata startowa idzie na pierwszy ogień i to nie droga rzecz, bo koszt około kilkudziesięciu złotych. Przyda się każdemu droniarzowi, nieważne czy lata w goglach, czy bez. Przyda się mu wtedy, kiedy będzie chciał wystartować dronem lub wylądować nim później w nieprzyjaznym otoczeniu, jeżeli chodzi o podłoże, takim jak chociażby piasek na plaży czy wysoka trawa. Na pewno coś takiego się przyda. Zwróćcie tylko uwagę na rozmiar, żeby ta mata nie była za mała i żeby dron, który ma, po prostu się na tej macie zmieścił. Są różne rozmiary podawane jako średnica w centymetrach, więc łatwo dojdziecie z tym do ładu. Rękawiczki fotograficzne. Bardzo fajny gadżet, szczególnie w okresie jesienno-zimowym. Generalnie pełnią funkcję tak jak, taką jak rękawiczki, ale mają otwierane Trzy palce z reguły, po to, żeby móc precyzyjnie złapać za drążki, nacisnąć jakiś przycisk czy coś na ekranie telefonu. Myślę, że to jest przydatna rzecz i może się spodobać. Takie rękawice na przykład firmy P G Y Tech, to firma bardzo popularna wśród droniarzy, to koszt około stu siedemdziesięciu złotych, ale myślę, że może być to dowolna wybrana przez Was firma, jeżeli będzie spełniać tą funkcję. Do dronów są dedykowane torby, teczki, walizki, nawet skrzynie, ale z doświadczenia wiem, że najwygodniejszą rzeczą będzie plecak, najczęściej taki fotograficzny. A dzisiaj polecę Wam plecak trochę mniej typowy, ale nadal fotograficzny. Plecak, który mogliście nieraz zobaczyć u mnie na kanale. Był nawet odcinek, gdzie go bardzo dokładnie pokazywałem. Tam pokazywałem, co mam w dwóch plecakach. Warto sobie przejrzeć, jeżeli będziecie rozważać taką opcję. I to będzie plecak firmy Lowepro, a dokładniej Fastpack Pro B P dwieście pięćdziesiąt A W trzy. Ja tej nazwy nie wymyślałem, jakby co. Dlaczego polecam akurat ten model? Dlatego, że gdy szukałem plecaka, to szukałem takiego plecaka, który miałby bardziej uniwersalne zastosowanie. To znaczy miałby tą część taką typowo sprzętową, gdzie mogę schować aparat czy drona, i taką część bardziej ogólną, na pozostałe rzeczy, powiedzmy, takie niekoniecznie związane ze sprzętem. I ten plecak chyba jako jedyny, jak przeglądałem otchłanie internetu, spełniał moje oczekiwania. Tam znajdziecie właśnie tą dolną część, gdzie zapakujecie cały sprzęt, zmieści się tam dron i to nieważne jaki, pakowałem tam i Mini dwa, Mini trzy Pro, a także Mavica dwa Pro. E, oprócz tego jakby w tym samym towarzystwie, w tym samym czasie mieściłem tam jeszcze aparat z obiektywem, dodatkowo jakieś tam gadżety, ładowarkę do drona, masę, masę rzeczy tam się naprawdę sprzętowych mieści na dole. A na górze mamy tą część taką bardziej ogólną, niekoniecznie dedykowaną dla sprzętu fotograficznego czy właśnie dla dronów. Tak naprawdę może sprawdzić się jako również codzienny plecak. Dlatego polecam ten model, będzie kosztował około sześćset złotych. Natomiast jeżeli wasz obdarowywany lata w goglach, to wówczas tutaj na pewno ucieszą się z wyboru takiego plecaka firmy Torvol, model Quad Pitstop Backpack Pro. Też fajna nazwa. Tutaj będzie oczywiście, tak jak powiedziałem, plecak dedykowany, tam bez problemu te drony F P V wszystkie wejdą, gogle, kontroler, jakieś jeszcze narzędzia, baterie, wszystko tam sobie delikwent zmieści. Koszt takiego plecaka to około osiemset złotych. Ten prezent nie będzie dla każdego droniarza. Jeśli obdarowywany przez Was droniarz ma drona firmy D J I Mavic trzy, Mavic trzy Classic, Mini trzy Pro lub R dwa S i tylko i wyłącznie jeden z tych czterech modeli konkretnych dronów firmy D J I i do tego ma kontroler bez wyświetlacza, czyli taki, który, w który musi włożyć telefon, żeby cokolwiek widzieć, nie ma w swojej strukturze wbudowanego wyświetlacza, wówczas świetnym pomysłem będzie Kontroler właśnie firmy D J I z oznaczeniem R C. D J I R C. Kontroler z wyświetlaczem. Świetne urządzenie, świetny kontroler, z którego każdy droniarz, który ma te drony, które tutaj przed chwilą wymieniłem, na pewno będzie bardzo zadowolony. Wiem z doświadczenia, e, koszt takiego kontrolera to tysiąc pięćset złotych i myślę, że wart jest każdej złotówki. Tylko podkreślam, ten kontroler będzie pasował tylko i wyłącznie do dronów, do tych czterech modeli dronów wymienionych w tym punkcie. Bardzo dobrym pomysłem na prezent dla droniarza będą filtry N D. To w uproszczeniu mówiąc takie okulary przeciwsłoneczne dla obiektywów, szeroko używane w fotografii i wideo. Na pewno spodobają się każdemu droniarzowi i pomogą mu rozwinąć jego umiejętności właśnie fotografii i wideo. E, koszt takich, e, filtrów to od powiedzmy dwustu do ośmiuset złotych. Wszystko zależy od modelu drona, bo właśnie konkretnie model drona musicie sprawdzić bardzo dokładnie. Filtr N D znajdziecie właściwie do każdego modelu, e, drona, tylko będą dedykowane konkretnie do tego modelu, więc musicie tą nazwę znać. Fotografów, twórców wideo i droniarzy łączy sporo, a w tym też to, że mają karty pamięci. Karty pamięci są małe i zdarza się, i to bardzo często, że się po prostu gubią i zapominamy, w którą kieszonkę włożyliśmy, czy do kieszeni, czy w plecaku, czy w torbie, czy są w którymś urządzeniu, już po prostu to nam wszystko się plącze, więc świetnym pomysłem będzie po prostu takie etui na karty pamięci. Są i tańsze od kilkunastu złotych do nawet i dwustu złotych takie egzemplarze. Myślę, że złotym, złoty środek gdzieś tam po środku z jakieś kilkadziesiąt do stu złotych będzie bardzo dobrym rozwiązaniem. Są w postaci i pudełeczek, i portfelików takich ala. Myślę, że z takim etui na karty pamięci, e, już nigdy nam się karty nie zgubią. A skoro jesteśmy przy pamięci, to warto zauważyć, że tej nigdy nie za wiele. I nie chcę tu Was oczywiście namawiać, żebyście na prezent komuś kupowali po prostu kartę pamięci czy jakiś tam dysk, ale myślę, że ten dysk spełnia kryteria fajnego prezentu. E, mowa o SanDisk Extreme Portable od pięciuset giga do aż czterech terabajtów. No tą ostatnią ja bym sobie odpuścił. Od tego, od tej pojemności przede wszystkim zależy cena tego dysku, od pięciuset złotych do nawet dwóch tysięcy. Myślę, że najbardziej taką opłacalną wersją jest dwa terabajty, które kosztują około tysiąca złotych. Generalnie najfajniejsze w tym dysku jest to, że jest po prostu malutki. Mam tu go przy sobie, bo mam go prawie zawsze przy sobie. Wręcz miły w dotyku, taki filigranowy.
Tak Wam pokażę. O.
To, co jest najfajniejsze, to że jest wstrząsoodporny i odporny na zachlapania, chociaż tego jeszcze przyznam się szczerze, że nie testowałem. No, wiele cennych rzeczy tutaj się znajduje. <laughs> Była pamięć, jest prąd. Prąd w dzisiejszych czasach jest towarem dość deficytowym, ale tutaj zaproponuję Wam dwa rozwiązania, które faktycznie mogą się nadal przydać samemu droniarzowi, ale nie tylko. Na pierwszy ogień idzie Powerbank firmy Greencell, model G C Power Play Ultra o pojemności aż dwudziestu sześciu tysięcy miliamperogodzin.
z których droniarz naładuje naprawdę sporo baterii. Taki powerbank kosztuje siedemset pięćdziesiąt złotych, a jak tego będzie mało, to proponuję stację ładowania, no to już coś większego, bo mniej więcej takich gabarytów. Wiodącym producentem stacji ładowania jest firma EcoFlow. Koszt najtańszej takiej stacji to tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset złotych. Dużo, dużo, dużo naładowanych baterii. I w tak energetyczny sposób kończymy ten list do Mikołaja. Uważam, że fajnym, niezobowiązującym prezentem będzie kubek czy koszulka z tematyką dronów dla pasjonata, szczególnie jeśli nie wiecie o nim zbyt wiele. Mam nadzieję, że moje propozycje ułatwią przynajmniej niektórym z Was decyzje zakupowe przed świętami. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!